Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum i dzisiaj mam dla was kolejny odcinek na moim kanale i dziś porozmawiamy sobie o grze Elite Dangerous. Jednak nie będzie to, nazwijmy to, mega przyjemny odcinek, jaki myślę dla mnie, jak i dla was, ponieważ niestety doszło do tego momentu, że na aktualną chwilę musimy omówić przyszłość Elite Dangerous na moim kanale. Przede wszystkim pewnie zauważyliście, że nie było od ponad miesiąca żadnego odcinka z Elitki. W międzyczasie też wyszły nowe patche, które poprawiały optymalizację i tak dalej, i tak dalej. Jak to zawsze z tymi ostatnimi update'ami od Frontier do Odysseyki. Szczerze mówiąc, nie robiłem tego filmiku, bo po prostu mi się, krótko <laughs> mówiąc, nie chciało. To, co teraz zobaczycie w tym filmiku, to jest dokładny powód, dlaczego mi się nie chce. A mianowicie ostatnia moja sesja, jeszcze przed tą, co teraz widzicie w Elitkę, polegała na tym, że wbiłem sobie do Elitki, podłączyłem sobie joystick, pomyślałem sobie, ok, skoro Odysejka jest tak zabugowana, zróbmy sobie coś, co nie jest w ogóle związane z Odysejką i gdzieś tam chyba nawet na live streamie bawiłem się w inżynierkę swojego statku pod eksplorację, co akurat będzie bardzo ważnym punktem w tym filmiku, również eksploracja. No i grało mi się znowu w tą Elitkę świetnie, tylko było mi tak trochę smutno, bo w zasadzie nie grałem w nic, co jest związane z Elite Dangerous Odyssey. No może gdzieś tam co chwila pojawiła się jakaś planeta z atmosferą, ale w sumie na tym się kończyło. Nie wychodziłem z tego statku, nie korzystałem z trybu F P S, nie korzystałem z czegokolwiek, co tak naprawdę jest dostępne w Odysseyce. No, więc postanowiłem sobie po tym najnowszym patchu, który widzicie teraz na swoim filmiku, to jest akurat moja najnowsza sesja w Elite Dangerous, postanowiłem sobie pograć znowu w elementy, które są związane z Odysejką, tylko po to, żeby ponownie się masywnie rozczarować. Mianowicie wbijam do Conflict Zone'a, pomyślałem sobie, że nagram szybko jakiś tutaj materiał na kanał. Powiem wam tylko taki mały sekret, że ten materiał nagrywam jeszcze raz, <laughs> więc dlatego tak y, chciałem nagrać jakiś szybki materiał do tych swoich przemyśleń, które miałem wcześniej. W międzyczasie pojawiło się kilka nowych newsów i teraz nagrywam to od nowa, no ale wbiłem sobie do Conflict Zone'a, żeby nagrać szybko jakiś materiał i okazuje się, że e, <laughs> sztuczna inteligencja straciła kompletnie swoją sztuczną inteligencję i jedyne, co potrafią zrobić, to potrafią nic nie robić. <laughs> I to dosłownie. Czyli Conflict Zone polegał na tym, że spawnowały się grupy przeciwników, jak i moich towarzyszy i wszyscy stali w miejscu, nikt do siebie nie strzelał, tylko ja podchodziłem do ludzi i nawalałem do nich z karabinu. Strzelali oni do mnie tylko wtedy, kiedy naprawdę podchodziłem na bardzo bliskie odległości, więc nie wiem, czy jedyne co im zostało to jakieś kosmiczne czułki. No ale generalnie, kiedy stałem w jakimś większym dystansie od przeciwnika i on bezpośrednio miał na mnie widok, zdecydowali oni sobie, że nie, nie ma sensu rzucać granatów, nie ma sensu robić nic i to samo zrobili moi towarzysze. Generalnie nikt nie ruszał się z miejsca, tikety stały w miejscu, więc zobaczyłem naprawdę cudowny Conflict Zone. I to jest niestety ten dokładny powód, dlaczego elitki na moim kanale teraz po prostu przez jakiś czas będzie mniej. I porzucimy sobie tą formę takich filmików, gdzie omawiamy jakiś konkretny patch. Mam dość niewiele ostatnio czasu, który mogę spędzić na gry komputerowe. Z tym się również trochę wiąże to, że muszę wybierać czasami nieco, co chcę zrobić tak naprawdę na YouTube'a, czy jak live streamuję, jaką gierkę sobie będę grał. No i zwykle wygrywa ta gra, która jest <laughs> łatwiejsza, nazwijmy to, w obsłudze, ewentualnie gra, w którą mogę pograć ze znajomymi. Jeżeli mam odpalić elitkę tylko po to, żeby się z tą grą szarpać godzinę, dwie lub trzy, żeby jakikolwiek element tej gry zaczął działać, po tylu patchach, po roku patchów, które zostały wypuszczone do Odysejki, to sorry, ale po prostu absolutnie mi się odechciewa odpalać ten tytuł. Odysejka jest na absolutnym minimum mojej listy ostatnio gier do odpalenia i przykra prawda jest taka, że przez ostatni miesiąc w zasadzie ta elitka leżała u mnie na dysku i nie robiła absolutnie nic. Więc kiedy myślę sobie, no dobra, odpalę jakąś gierkę, to pogram sobie w Squada, pogram sobie w Escape from Tarkov, <laughs> to też jest gra zabugowana, ale chyba nie aż tak jak Odyssey ostatnio mi się zdaje. Wszystkie inne tytuły, tylko nie Elite Dangerous Odyssey. Szczerze mówiąc, kiedy widzę grę w takim stanie, odechciewa mi się robić filmików, odechciewa mi się robić poradników, bo każda moja ostatnia sesja z Odysejką to jest szarpanie się z tą grą, a nie po prostu próba relaksu. A w końcu o to chodzi w grach komputerowych, żebyśmy się nie szarpali, tylko się zrelaksowali, tak jak przy dobrym filmie. A przy Odysejce ostatnio więcej się irytuję tak naprawdę niż przy tej grze odpoczywam. Dodatkowo Bardzo dużym problemem dla mnie jest ostatni, najnowszy news od Frontier i to już w ogóle dobiło mnie całkowicie. Mianowicie wspominałem wcześniej, że pomijałem pewne elementy Elite Dangerous Odyssey, by mieć przyjemność jakąkolwiek grania z, w Elite, tak? No i pomyślałem sobie, że skoro Odysseyka jest nadal w takim stanie, jakim jest, na ostatnim livestreamie, tak jak mówiłem, inżynierowałem sobie swój statek pod eksplorację i zamysł był taki, by wyruszyć w kolejną wycieczkę eksploracyjną, nagrać kilka fajnych filmików i zobaczyć, jak światy zmieniły się w Elite Dangerous Odyssey. Jak wiecie, zmienił się system generowania planet, mamy również teraz planety z atmosferą, więc niektóre planety, które kiedyś były dla mnie niedostępne w tych pięknych miejscach, które znam w kosmosie, no teraz możemy odwiedzić planety z atmosferą, więc naprawdę jest to szansa dla unikatowych widoków. Jednak jak wszyscy wiemy, no ten system generowania planet był dość średni w Odysejce. Mianowicie często bywały takie rzeczy, że mamy jakąś planetę i wzór jakichś gór czy wzór terenu potrafił się powtarzać po pięć razy, a akurat ludzkie oko jest dość dobre w wykrywaniu wzorów i szczerze mówiąc, okej, system został dość mocno naprawiony w porównaniu do tego, co było na samym początku, bo to była tragedia. Aczkolwiek, no, znowu z Odysejką jest tak, że niektóre rzeczy tutaj wyglądają lepiej, a niektóre w stosunku do Horizons są takim downgrade'em graficznym. Jakby Odysejka nie jest też taką, takim D L C-kiem, który ja mogę nazwać, że jest on pełnym upgrade'em Elite Dangerous Horizons, bo tak nie jest. Szczerze mówiąc, w wielu rzeczach widzę dość spory downgrade. No i to też mnie tak do, dobiło. No, Frontier w ogóle oczywiście przedstawiło też ten kiepski news, bo do tego dążę, że nie będzie tutaj naprawiany system generowania planet. A przynajmniej nie jakoś w znaczący sposób, nazwijmy to sobie, jakby przerywają, już nie uważają tego za problem. I to mnie też tak trochę dobiło, no chciałem zobaczyć te nowe planety w nowym, cudownym, świetnym wyglądzie z atmosferą i whatever. Tymczasem zrobiłem statek tylko po to, żeby dowiedzieć się od Frontier, że jest kolejna rzecz, której nie potrafią zrobić. Czyli nie potrafią naprawić systemu planet. Optymalizacja leży, nie potrafią naprawić gry, bo pierwszy raz, kiedy, bo mówię wam, to jest pierwsza moja sesja w tym patchu i już mam jakieś bugi, nie? Na, nie potrafią naprawić tego. Co chwilę dowiadujemy się tylko czegoś, czego Frontier nie potrafi, a nie dowiadujemy się tego, co Frontier w końcu będzie potrafiło zrobić. Dostajemy również patch noty, które są bardzo ogólnikowe i wcale mnie nie zachęcają do dalszego grania w Elitkę. Niedawno Frontier przedstawiło swój taki plan naprawy Elite na rok dwa tysiące dwudziesty drugi oraz tam pokazali początek roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
No i co? Mamy taką copy-pastę, nowe warianty misji, poprawienie stabilności, optymalizacji, potem dokładnie to samo na update trzynaście, jakiś content y, związany z fabułą, okej, no tutaj jest jeden nowy punkt, poprawa stabilności, optymalizacji. Ile razy ja już to słyszałem w poprzednich patchach, tak jest lepiej, ale nadal Odysejka, szczerze mówiąc, chodzi do dupy. I powiem to szczerze, <laughs> już bez tutaj obijania w bawełnę. No i potem następny patch na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, że będą naprawiali najważniejsze funkcje e, elitki, jak to jest nazwane enigmatycznie, Key Feature Overhaul, czyli kolejne notki, które po raz kolejny dostajemy ogólnikowo i tak naprawdę, no, pardon my French, ale gówno wiemy na temat tego, co się stanie w przypadku Odysejki. Ech, no to taki trochę rage, więc zepsuli <laughs> mi eksplorację, nie da się korzystać z rzeczy związanych z Odyssey. Jesteśmy rok po premierze, gra działa nieznacznie lepiej, generalnie nadal dostaliśmy gówniany produkt w fazie beta. Ale dobra, uspokajając się trochę, po prostu nie wiem, no te wszystkie newsy, które łączą się razem, powodują to, że jeszcze raz mi się w Odysejkę po prostu grać nie chce. Więc z tym wiążą się pewne zmiany, również i na moim kanale. Mianowicie nie chcę robić y, filmików z elitki na siłę. Tych filmików z elitki u mnie było dużo. Trochę po części, bo zawsze był to popularny tytuł na moim kanale. Space Simy jakoś akurat się całkiem trzymają mojego kanału. Sami wiecie zresztą, że wielu z was odkryło mnie z różnych poradników do elitki i robiłem je z tego powodu, że naprawdę uwielbiałem świat Elite. Jak zresztą też niektórzy mnie znają, jestem adminem największej grupy na Facebooku a propos Elite Dangerous, czyli Elite Dangerous Polska. Więc chyba dość jasno powiedziałem już wiele razy, że ja Space Simy uwielbiam i wielokrotnie broniłem Elite Dangerous, kiedy inni mówili, że ta gra jest do bani. Jednak w tej chwili nie jestem już w stanie dalej tej gry bronić, nie jestem w stanie dalej w nią normalnie i spokojnie grać, kiedy dzieją się rzeczy takie jak teraz. Mamy, jaki to jest update w tej chwili? Chyba update dwunasty, tak? Czy coś w tym stylu. No, zresztą sobie odpalę launcher i wam dokładnie powiem. No ten najnowszy patch, nieważny, z elitki. I moja pierwsza sesja powoduje to, że cała, że cały conflict zone leży. No nie wróżę to dobrze.
Nie, w-, nie wzbudza to też we mnie jaki, jakiejś nadziei, kiedy Frontier komunikuje się w ten sposób, w jaki się komunikuje, czyli kompletnie się nie komunikuje. I moim zdaniem e, w porównaniu do tego, co było wcześniej Frontier, tak, kiedyś Frontier dość jasno potrafiło nam, inne firmy robiły to lepiej, ale Frontier kiedyś potrafiło się całkiem nie najgorzej komunikować. Miałem wrażenie, że wiem, co się dzieje w Elitce, livestreamy były, miały sporo informacji i tak dalej. Gdzieś tam jednak słyszeliśmy, co się w świecie Elite dzieje. W tej chwili cisza, dostajemy ogólnikowe notki i w sumie nie za wiele zmienia się w świecie Elite Dangerous Odyssey. Więc powiem wam tak, no Elitka nie zniknie z mojego kanału kompletnie, bo nadal uwielbiam Space Simy i mimo tego całego, nazwijmy to, bólu, który został gdzieś tam sprawiony w międzyczasie przez aktualny stan Odysejki, ja nadal w Elite Dangerous wierzę, jednak muszę zobaczyć pewne rezultaty, aby w ogóle zobaczyć, czy kontynuacja tej przygody z Elitką ma jakikolwiek sens, bo nie chcę wam robić kolejnego filmiku, gdzie tylko będziemy <laughs> gadali znowu o optymalizacji, o tym, czy misje się nie wykrzaczają i czy generalnie da się w końcu w Odysejkę grać, bo już mnie to absolutnie nudzi, mam tego absolutnie dość i wy pewnie też się już tymi filmikami nudzicie i to nie będę owijał w bawełnę. Więc umówimy się tak, że Elite Dangerous na moim kanale aktualnie nie zniknie, ale zrobię filmik dopiero wtedy, nieważne czy to będzie miesiąc, czy to będą dwa miesiące i tak dalej. Zrobimy filmik, jeżeli będą tylko jakieś bardzo ważne newsy albo naprawdę ogromne postępy w tym, jak Odysejka wygląda. Na tą chwilę nie wygląda to w ogóle. Nie jest mi to przykro mówić jako fan Elitki, ale taka jest po prostu prawda, przynajmniej na moim komputerze, w moich sesjach. Ja szczęścia z Odysejką nie miałem. Jeszcze raz to powtórzę, kiedy mam ochotę się zrelaksować i w coś pograć, naprawdę nie myślę o Elite Dangerous Odyssey, bo co chwilę się dowiadujemy tylko niezbyt fajnych newsów a propos tej gry. Ech, no... No nie wiem, co mam dalej powiedzieć. Szczerze mówiąc, patrzyłem sobie na swój kanał, patrzyłem na ten czas, że już od dawna nie było Elitki. W ogóle miałem teraz ciężki czas z nagrywaniem filmików, ale to już sobie pominiemy. No i naprawdę chciałem wam przekazać dobre wiadomości, zrobić coś ciekawego, fajnego, polecieć w eksplorację. Tymczasem dowiedzieliśmy się tylko, że eksploracja nie zostanie naprawiona.
I w sumie coraz więcej elementów ucinamy z Odysejki. E, powiem wam jeszcze jedno. Ym, tak, ten nowy system nawet generowania planet, z tego co widziałem, potrafi mieć swoje piękne strony też. To nie jest tak, że jest on absolutnie katastrofalny, jednak nie jest on, mówię, tak poważnym upgrade'em, że dla mnie warto jest sprawdzić, co się dzieje dalej. Jakby boję się, że kiedy polecę do tych miejsc, które w Horizons dla mnie były przepiękne, kiedyś cudowne i ładne, to w tej chwili będzie rozczarowanie, bo wygenerują się zupełnie planety na nowo, nie będą już one wyglądały tak jak kiedyś i będzie to dla mnie kolejne rozczarowanie w Elitce, które spowoduje, że być może już tą grę odinstaluję i przestanę w nią grać. Na razie chcę skończyć tutaj rozczarowania związane z Odyssey, także myślę, że na jakiś czas po prostu musimy sobie zrobić przerwę i na razie zawieszam jakiekolwiek robienie dalszych poradników, na razie zawieszam robienie jakichkolwiek dalszych filmików z Elite Dangerous Odyssey tak regularnie. Będą one się pojawiały tylko wtedy, kiedy będzie faktycznie coś ważnego. Być może gra od czasu do czasu pojawi się również i na live streamach, jeżeli będę miał taką ochotę, aczkolwiek nie będę wam tego obiecywał na sto procent. Nadal będę oczywiście monitorował grupę Elite Dangerous Polska, to co się dzieje z newsami, ale z już sporo mniejszym entuzjazmem. I to chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć w dzisiejszym filmiku. No, nie mam nic tutaj więcej do dodania, nie ma co tego filmiku więcej e, przeciągać. Tymczasem wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka i do następnego razu, kiedy będę miał coś więcej do powiedzenia a propos Elite Dangerous Odyssey. Jedno, co mogę wam obiecać, to sprawdzimy sobie Star Citizena, bo szczerze mówiąc w ostatnim patchu trzy siedemnaście mam wrażenie, że Star Citizen zrobił sporo większe postępy niż całe Odyssey przez rok, co jest mega zaskakującą sytuacją dla mnie. Sprawdziłem sobie ostatnio patch trzy siedemnaście i być może coś więcej z tego będzie. Dobra, wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka jeszcze raz. Na razie, trzymajcie się, cześć.